Dzień dobry. A kto to jeszcze idzie? No, tu jest większe zamieszanie. Sytuacja się pokomplikowała. O kurczę, tu się dzik jakiś zdenerwował. Tu idą gnu.
O, patrz jak wyrosły, zmieniły kolor sierści.
Patrz, gnusiątka wyrastają. Jedno jest większe. No nie wiem, co wam <laughs> powiedzieć, mówiąc uczciwie. A patrz, kto jeszcze idzie z tyłu. Oni mają coś takiego, że oni się chyba umawiają na te godziny. Normalnie jak przyjdą, to przyjdą wszyscy.
No głupia sprawa, kochani, ale więcej was już tu nie było? Rany boskie. No i pytanie brzmi, gdzie są lwy? Gdzieś niedaleko, tak?
Już słyszeliśmy wieczorem.
Bo wy wszyscy jesteście tutaj.